Wchodzę do Fortnite'a, by nagrać dla was odcinek, a tutaj taka miła niespodzianka, mianowicie nowe skiny w sklepie Fortnite. Ja już sobie ogarnąłem tą nową lotnię, która jest niesamowita, za chwilkę wam pokażę. Skinki też jak najbardziej są w porządku, najlepsza jest ta babeczka, ta babeczka jest naj- najfajniejszym skinem. Jeżeli ty byś chciał zdobyć takiego właśnie skina, to na ten moment jedyne tylko co musisz zrobić, to zostawić łapeczkę w górę, subskrybować kanał i napisać w komentarzu e, swój nick z Fortnite'a. Partnerem dzisiejszego odcinka jest oczywiście eneba kropka com. Na stronie Eneba, oprócz tego, że znajdziemy produkty związane z Fortnite'em, czyli możemy kupić sobie skiny, kilofy, plecaki, lotnie, to dodatkowo na stronie znajdziemy również karty podarunkowe na Xboxa, na PlayStation, gift karty na Steama, ładowania na Xboxa, PlayStation, Origin, Battle kropka net i inne. Znajduje się również wielka, obszerna kategoria gry Cyberpunk. dziewięćdziesiąt dwa złote, sześćdziesiąt dwa złote. Dajemy kup teraz. E, czy masz kod rabatowy oczywiście? hajtv, zastosuj. Już prawie trzy złote taniej. I rejestrując się z mojego reflinka, którego znajdziecie na dole, macie dodatkowo dwa procent taniej, czyli już macie cztery procent taniej. Was to pewnie interesuje kategoria Fortnite. Zobaczcie, za trzynaście złotych taki skinek, fajny. Zobaczcie, tego pakietu już się nie da kupić w Fortnite, a tutaj na stronie dalej możecie go kupić. Tylko pamiętajcie, trzeba go aktywować na Nintendo Switch. A ja klikam graj, lecimy na giereczkę solo i będziemy rozmawiali w trakcie gierki. Widzowie, bo ja zapomniałem się z wami przywitać, także witam każdego bardzo serdecznie. Fajnie, że jesteście, bardzo dziękuję. Plan na odcinek jest taki, że lecę na domek świętego Mikołaja, niszczę każdego przeciwnika, który stanie mi na drodze, po czym lecimy na lamę, zgarniam lamę i zaczynamy rozmawiać, jak możecie, moi drodzy widzowie, zgarnąć najnowsze skiny ze sklepu Fortnite zupełnie za friko. Ciekawe, czy ten odcinek będzie z wygraną, czy raczej z przegraną. Nie, no ta lotnia jest naprawdę mocna. Patrz, jaka fajna. Rzuca taką kartą i pa. Dobra jest ta lotnia, dobra, dobra, dobra. Przez to, że się bawiłem tą lotnią, nie dolecę tak fajnie. Dawaj, dawaj. Ty, Snowmando! O nie, o nie. Mam, mam P M A! Dobra, leży, uff. To było bardzo, <laughs> bardzo, stary, niebezpieczne. To było bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczne. Oh my god. Dobra, bierzemy pizzkę, rzucamy tutaj pizzką, zjadamy dwa kawałeczki pizzki. Raz, dwa, spleszyk pod nogi. Bierzemy pizzę na potem, bo pizza jak najbardziej się przyda. Jeszcze, proszę państwa, musimy dojść na lamę. O Jezu, jaki lód. To jest lód streamera, chłopie. Także widzowie, pędzimy na lamę, pędzimy na lamę, zdobywamy lamę i wszystko wam wyjaśnię, jak zdobyć za darmo skin ze sklepu Fortnite. Cii, jest lama? Dobra, jest lama, stary. Czyli jest git. Dobra, ej, zgarniamy tą lamę tak, o. Dobra, mamy lamę.
Dobra, mamy to. Lama pokonana. Wywalam e, to. Wywalam jedną pizzkę, biorę to. Dobra, jest git, widzowie, jest gitara, siema. Dobra, e, teraz bym potrzebował spiderków. Nie wiem, czy pamiętacie, jak na samym początku odcinka prosiłem was, abyście zostawili łapeczkę w górę, zasubskrybowali kanał i napisali swój nick z, y, swój nick z Fortnite'a w komentarzu. Będę, będę w niedzielę dodawał do znajomych, będę w niedzielę dodawał do znajomych i będę, y, jeżeli taka osoba mnie zaakceptuje, będę ją zapraszał do mojej poczekalni, do mojego lobby i będę się z nią... I będę się z taką osobą, widzowie, gościu miał kartę w ogóle. Będę się z taką osobą mierzył one versus one o, o najnowszy pakiet ze sklepu Fortnite. No, on nie jest jakiś wybitny. Biało ma. Leży, okej, dziękuję bardzo za giereczkę. Dlatego, drodzy widzowie, bardzo bym was prosił, abyście w niedzielę e, sprawdzali swoje konto w Fortnite, czy was nie dodałem do znajomych. I jeżeli cię dodałem do znajomych, bądź aktywny, bo to właśnie w niedzielkę będziemy grali z widzami one versus one o no... O, oj, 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 o nowego skina ze sklepu Fortnite. Dlatego bądźcie aktywni i sobie kontrolujcie, dobra? Kontrolujcie, kontrolujcie sobie właśnie... Kontrolujcie sobie właśnie konto w Fortnite, dobra? A ja tutaj sprawdzam, czy tutaj nikogo nie ma. Dobra, nie ma nikogo. Ej, mamy safe. Siemaneczko, wariacie. Co mamy fajnego w sejfie? Standardowo nic fajnego nie mamy pewnie. Jak myślicie? Ej, bo ogólnie zawsze się boję wskakiwać w ten kibel, bo myślę, że ktoś tam na mnie będzie czekał i ktoś mi da taką bombkę, jak, jak tam wyskoczę. Na live'ie nigdy nie wchodzę pierwszy do kibla, tylko zawsze mówię do widza: ty, byczku, wskakuj pierwszy. Dobra, idę tam. No trudno, jolo, wskakujemy. Na pewno ktoś będzie czekał. Dobra, nie ma nikogo. Easy. Dobra, do strefy, bo chłopie, ja nie dolecę do strefy. Je gościu, gościu. Aha. Aha. Taki, taki mało rozgarnięty. Ja nie wiem. Drodzy widzowie, ja albo trafiam na totalnych kozaków, którzy nie pokonują jak chcą, albo właśnie trafiam na takich, no, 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 słabszych graczy, nie? Ten jakiś dziwny jest.
Okej. Banan jest dziwny. Banan ginie. No nie ma co tamto, no. Chłopie, takiego... Ty nie da się budować w wodzie. Dostał fajnie. I teraz byłoby mega spoko wjechać mu tak o. Próbuje mi... Odbił. Ale dymy. Co? Ej, stary, widziałeś to? Dostał, jest na, na zero. <laughs> Ja chłopie, pod nogę se rzuciłem, widzowie, granatnik, nie? To było naprawdę y, tuchet, tuchet zagranie, tuchet zagranie. Dawaj te splesze. Raz, dwa, trzy, bierzemy to. E, spiderkę, o, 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 to, to bierzemy, no, no, i, no i spadam do strefy, nie? Leży! Okej, okej. Dobra, deduwa. Dawaj te potki. Nie no, przed tą superbohaterką. Ja nie chcę z tą superbohaterką walczyć w ogóle. Trochę agresywnie. Let's go! Ale to było dobre! Także widzowie, bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że będzie dużo komentarzy, dużo aktywności i będziecie chcieli zagrać z Hajem one versus one. Także widzimy się w niedzielę. Yo!